Witajcie. Kolejna racja Patrol Combat Ration Pack menu jeden. Jest to racja brytyjska patrolowa wojskowa. Tu macie ten znaczek, o którym wam mówiłem, że jak on zmieni kolor, to znaczy, że lepiej nie otwierać, bo bomba biologiczna. Chirurgiczne cięcie nie wyszło. Pozwolę to odsunąć i będę wyciągał. Chemiczny podgrzewacz. Wlewamy wodę. Wrzucimy link wam, jak to używać, bo mamy taki fajny filmik. Do tego wrócimy. Zestaw jakichś sztućców pewnie. Tu jest co? Karty, instrukcje. Tu mamy co? Wizjon. A, proteinowy drink. Guma do żucia. Izotonik o smaku owocowym. Chlebek. Boom cinnamon. Ciastko cynamonowe. Jest zarąbiste. Opa. Danie główne. Co to jest? Beef curry, czyli wołowinka w curry. Ale jest tu ubite. Tak konkretnie, ale coś tu w środku jest mokrego.
Coś się rozlało?
Właśnie nie, o dziwo. Jest całe, jest hermetyczne. Ale może to poprzednim mi się jeszcze łapki kleją. Czekolada. Mieszanka owocków. Tu są owoce i orzeszki, czyli inaczej bakalie. To jest ten, ten taki żelek a la baton. Sezamki. Jak oglądaliście misję Afganistan, to młody tam co chwilę z sezamkami biegał. Tu mamy co? Sól i pieprz. I otwieramy teraz tu zestawik. Co tu mamy? Co tu mamy? Tu mamy oczywiście sztućce.
Takie na wypasie. Papier do czterech liter. Tabletki do uzdatnienia wody. A już się wycwanili. Półtora litra wody na trzydzieści minut. Nie tak jak wcześniej było pisane. Nawilżane chusteczki i hermetyczek, w który możemy sobie wlać wodę, ewentualnie później wciepać do tego śmieci. I to jest racja teoretycznie ośmiogodzinna, którą noszą angielscy żołnierze na patrole. Racja jest też dedykowana dla Francuzów, dlatego jest jako drugi język wpisany France. To by było na tyle. Pozdrawiamy Was.